Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i już dzisiaj o godzinie 19 startuje FUT Fantasy FC Team numer 2. No i zapowiada się on naprawdę fantastycznie, a zwłaszcza jeżeli chodzi o karty Hero i dlatego właśnie nagrywam ten odcinek, bo jak wiecie, na kartach Fantasy bardzo łatwo jest zarabiać, co za chwilę Wam pokażę na podstawie Discorda mojego handlowego, gdzie wrzucałem różnego rodzaju newsy i szło naprawdę fajnie. Ale po kolei, zacznijmy od tego, co w ogóle będzie się działo, czyli standardowo EA ostrzegło nas, co będzie się działo w tym tygodniu. Fantasy FC and Fantasy FC Hero SBC, zaraz Wam pokażę, co już wiemy, aczkolwiek to nie są na pewno wszystkie karty, o których wiemy. Panding Pick SBC, nic ciekawego, w sensie jeszcze nic ciekawego nie było z tym, chyba że oni już zaliczyli do tego Bowena, którego wydali. Upgrade SBC, najprawdopodobniej 10 razy 83, 20 razy 82 lub 5 razy 84. Do tego Player of the Month, jeżeli chodzi o La Ligę i o League One. Także standardowo. A i Icon i SBC, spodziewam się po prostu, że w niedzielę wyjdzie pik, ewentualnie może jakaś paczka z top narodowościami. Tylko pytanie brzmi, czy przy takiej ilości kart, które oni wydają i naprawdę niezłych kart i tanich, to czy jest sens w ogóle robić te piki? No wiadomo, jak traficie na Nazario, Pele, Cruyffa, to tak, ale nie oszukujmy się, takie karty tam nie lecą. Jeżeli chodzi o gracza miesiąca La Ligi, wygrywa Robert Lewandowski. W sumie było to do przewidzenia. W końcu dobry sezon, boże, miesiąc, sezon. <laughs> W końcu dobry miesiąc Polaka. Miejmy nadzieję, że utrzyma się forma do Euro tych baraży, bo przydałby nam się lewy w dobrej formie. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o Hero w SBC, to jednym z nich będzie Ginola. Tak, Ginola Triple Dot, bodajże to się nazywało, wyląduje w SBC. W tym momencie zdropował ponad milion w dół, bo on kosztował 3,8 miliona, jak dobrze pamiętam. Teraz kosztuje około 2,7. Jeżeli miałbym obstawiać na wycenę SBC, to myślę, że będzie to około 2 milionów. Ale w końcu będzie na co przepalać duplikaty. Tak, jeżeli szukacie dobrego napastnika skrzydłowego lub SPO, Ginola będzie naprawdę konkretny. Dodatkowo wiemy, że gracza miesiąca Eredivisie wygrał De Jong, który będzie miał styl gry na główki i będzie na pozycji SP.
Coś nowego zawsze dostawał karty na NK, o ile się nie mylę. Być może go zrobię, bo będziemy robili challenge w tym FUT Champions i po prostu najprawdopodobniej co jakiś czas taki challenge na streamach będzie się pojawiał, żeby po prostu działo się coś ciekawego w tej naszej grze. Bo nie oszukujmy się, ale ta gra jest nudna. Jeżeli nic się nie dzieje, to granie cały czas tymi samymi kartami jest nudne. I w tym tygodniu na streamie około godziny 23 wlatuje wiadro Melisy i challenge, bo challenge będzie ciężki do grania według mnie, ale to dowiecie się pod koniec odcinka. Jeżeli chodzi o Fantasy FC, zwykłą kartę, która ma dostać SBC, podobno ma być to Rolfo. No i nie oszukujmy się, no ale Barcelona tą ligę kobiecą gniecie. Totalnie stąpuje od kilku lat, jeżeli się nie mylę. Więc ona może nawet plus 4 upgrade'a dostać. Czy to będzie ocena 89? Zobaczymy. Tak naprawdę nie znamy jeszcze dokładnie wyglądu tej karty. Jest po prostu powiedziane, że Rolfo będzie najprawdopodobniej w SBC. W SBC ma też pokazać się Ricardo Carvalho, jeżeli chodzi o Hero FC, jeżeli chodzi o SBC. I ktoś jeszcze, najprawdopodobniej, bo zwykle były dwa. Ale to nie wszystko, bo tak prezentują się karty, które wylądują w paczkach i część z nich znamy już, jak wyglądają, i powiem szczerze, że jedna karta od razu przykuła moją uwagę i być może będziemy się w nią wcelowywać, ale wszystko po kolei. Na początku Ramirez, 90 oceny ogólnej, 91 tempa, myślę, że naprawdę konkretna karta. On będzie przypisany do Chelsea. No i tutaj wydaje mi się, że EA tak poleciało z jego oceną. Głównie dlatego, że jest przypisany do Chelsea. <laughs> I nie oszukujmy się, bo jeżeli spojrzycie na Lucio, który wygląda fantastycznie, to Ramirez na podstawowej wersji ma ocenę 86. Tutaj ma 90. Lucio ma 89 i ma 91. Czyli dosyć mocno go podciągnęli, ale kto wymyślił, żeby mu dać bloka i kota? Lucio, który jest jednym z najlepszych obrońców w tej grze. Nie wiem i nie chciałbym na tego Lucio trafić, bo ja wiem, jak to się skończy. Dodatkowo Schneider, fajnie wyglądająca karta z La Ligi. Zobaczymy, znaczy wy pewnie wiecie, gdzie jest przypisany. Ja osobiście średnio kojarzę niektóre karty. Wydaje mi się, że on nie będzie przypisany do Barcelony, bo do Barcelony ma być przypisany Toure, o ile się nie mylę. Toure 90 oceny ogólnej, save i ten biceps. No cóż, będzie grubo na tego Toure grać. Ale to nie wszystkie karty, które zostały zlikowane, bo będzie tam na przykład Federico Chiesa.
Trivele znerfione okropnie. Styl gry na bieganie, ten, który ma Mbappé POTM, okej. No cóż, nie wiem, jaki za bardzo terminarz ma Juventus, ale na pewno jakieś szanse na upgrade ma. Z Napoli grają kolejny mecz, z tego co kojarzę. Także, no zobaczymy. Napoli ostatnio rozstrzelało się w jednym meczu, no ale to był jeden mecz. Co prawda, z drugiej strony dopiero wróciło Osimhen tam. Więc wydaje mi się, że będzie to fajne widowisko. I na pewno jeżeli ten Chiesa wygra ten mecz, to na pewno mocno skoczy do góry. To już wam zapowiadam. Dodatkowo Yan Couto. Karta wygląda naprawdę kozacko. 93 tempa. 91 driblingu, 2 playstyle, 1 na bieganie, drugi na defa. Trochę boli, że nie ma tych wrzutek, ale zostały już też znerfione, więc no cóż, dla każdego coś miłego. Dembele, nie ma co tutaj komentować. Ta karta w ogóle podobno wygląda identycznie jak w tamtym roku, jakaś jego karta specjalna, chyba też właśnie fantasy. Luis Diaz, czyli człowiek, którego chciałbym trafić. Trzeba pamiętać, że Liverpool ma ciężki terminarz. W sensie w tych czterech meczach, które będą się liczyli, grają z City i z Brighton bodajże. No głównie ten mecz City. Co prawda jest na Anfield, ale wiecie, jak to jest City. Jeden błąd i macie problem. Chociaż z drugiej strony z Liverpoolem też tak jest. Zobaczymy, czy ten szpital, który jest w Liverpoolu, zdąży się wykurować. I ostatnia karta, Reece James. Dołożyli mu kota, więc on będzie po prostu kotem. Najprawdopodobniej to będzie jeden z najlepszych SPD-ków w całej grze. Być może będzie coś pewnie obok tego Rodriego stał, który kosztuje 1,5 miliona. Arsenal w bardzo fajnej, dobrej formie, więc ma szansę na sporo upgrade'ów. A patrząc na to, ile oni ostatnio strzelają goli, to myślę, że nawet na wszystkie upgrade'y. Zobaczymy, znaczy najtrudniej może być zrobić gola albo asystę, chociaż Reece już pokazał, że potrafi ładniej kropnąć z dalszej odległości. I teraz jak na tym wszystkim zarobić? No bo o to nam wszystkim chodzi. Pierwsza sprawa. Macie taką zakładkę gracze, tracker i macie fantasy. I ta zakładka jest dla was turbo ważna, bo możecie podglądać wszystko, co tu się dzieje. Kto na kogo gra, ile goli strzelił, czy wystąpił, czy nie wystąpił, czy było czyste konto, czy nie było czyste konto, tak? Macie zarówno karty zwykłe, jak i karty hero. Możecie sobie też zaznaczać jakieś karty.
Tak, czyli wyrzucamy hero, defensywa albo bramkarz, atak albo pomocnik. Jest to spowodowane tym, że te złote karty, tak, działają w taki sposób, że one mają po prostu nie puścić gola, czyli jeżeli Bayern z Freiburgiem wygra mecz na przykład 1-0, to De Ligt z miejsca otrzymuje plus 2 oceny, bo dostaje za czyste konto i dostaje za 2 winy, tak? I ma jeszcze występ. I tak to działa. Jeżeli chodzi o karty, które ja teraz bym inwestował, to odpuszczam Mendiego, odpuszczam Marquinhosa, De Ligt, ile on kosztuje? 1 100 000, no jest drogi, no ale według mnie jest szansa, że on dostanie plus 3 overalla, także obrońca 92 może fajnie oddać. Acuña, meczu siebie na Real Sociedad, no to tak średnio, ale najważniejsza informacja, nie wiadomo jak ze zdrowiem Acuni. Tak, czy on się wykuruje do tego 2 marca, czyli do jutra. Bo jeżeli nie, no to nie będzie go miał jak, no nie będzie miał jak wbić tych trzech występów. Goli nie wierzę, że Sevilla wbije. Występów on raczej nie wbije. Czy Sevilla zakończy mecz bez straty gola? No jak już to z Almerią. Ale czy wygra dwa mecze? Ciężko. Tutaj jest ryzyk fizyk. Jeżeli chodzi o tego Acunię, próbowałbym go z nim coś na hypie robić. I być może, jeżeli jutro ten Real Sociedad wyjdzie na prowadzenie, to wtedy bym skupił tego Acunię. Tak? Wtedy bym się na nim skupił i spróbowałbym go wystawiać za jakieś 39 tysięcy. Ten pan jest w SBC. Konate, tak jak mówiłem, Nottingham Forest, no to powinno być łatwe zadanie. Manchester City i jeżeli Liverpool wygra z City, no to ten Konate wystrzeli w górę. O tym trzeba pamiętać. Miałem nadzieję, że na to Nottingham zachowają czyste konto. Konate powinien wystąpić. Dwa winy powinni zrobić. Mają jeszcze mecz na Everton, tam też powinno się udać wygrać. No ale wszystko zależy od tego meczu z City, tak? Który jest za 9 dni. Jeżeli chodzi o kolejne karty, Molina. No nie oszukujmy się, no Atletico teraz nie może dać 4 liter, no bo będzie ciężko. Molina wystąpił w meczu, tak? Na razie ma jeden mecz z jednego, który mógł zagrać, zagrał. Atletico zdobyło 2 gole, nie wierzę, że 9 goli zdobędą w tych meczach, czyli średnio po 3 gole na mecz. Wierzę, że wygrają z Betisem, wierzę, że wygrają z Cadizem, myślę, że z Barceloną zrobią remis.
Najważniejsze, żeby zachowali jedno czyste konto z Cadizem. Jest taka szansa. Molina wystąpił dwa razy i dwa gole, czy dwa winy powinno się udać wbić i ten Molina powinien mieć 90 oceny ogólnej. Także w niedzielę przed meczem popatrzcie sobie na tego Molinkę. Spokojnie, myślę, 39-40 tysięcy on powinien osiągnąć. Karl, kobieca piłka jest o tyle ciężka, że właśnie nie pokazuje tutaj Futbin, na kogo będą grali. Jeżeli chodzi o te karty ofensywne, Griezmann według mnie nie robiłbym takich rzeczy jak branie Griezmanna, bo jest turbo drogi, ma kontuzję i Atletico jest nieobliczalne. Ja wiem, że mówiłem tam, że fajnie wszystko Molina, ale Molina kosztuje 35 tysięcy, a Griezmann kosztuje w tym momencie 4 miliony. I może się wydarzyć tak, że on dostanie upgrade na 93, ale może wydarzyć się też tak, że on się nie ruszy z tego 91 w najgorszym wypadku. I będzie tragedia. Jeżeli chcecie robić Wernera, no to poczekajcie. Chociaż do tego meczu z Crystal Palace, bo już będziecie coś wiedzieli. Bo być może Werner zaliczy występ, zrobi gola albo asystę i Tottenham wygra. I wtedy jak najbardziej będzie można myśleć o tym, żeby Wernera robić. Bo będzie miał już praktycznie pewny jakiś upgrade. Kelly nam nie pokazuje, Grealish, kolejna kontuzja, czyli najprawdopodobniej nie wystąpi w kolejnym meczu. Jak nie wystąpi w kolejnym meczu, no to nie zrobi też gola i asysty. City no też ma ciężki terminarz dosyć, no bo United jest nieobliczalne, Liverpool u siebie jest tym bardziej nieobliczalny i Brighton u siebie też jest nieobliczalne. Więc może wydarzyć się tak, że City myślę, że wbije te dwa winy, myślę, że nawet wbije w niedzielę te dwa winy, ale to są takie mecze 50-50, że według mnie strzelenie 11 goli, czyli 10 goli w tych trzech meczach będzie graniczyło z cudem. Tym bardziej, że no nie oszukujmy się, z Liverpoolem myślę, że jednego, dwa maksymalnie gole albo Liverpool, albo City jest w stanie wcisnąć. Jeżeli chodzi o Aspasa, no to tak, wczoraj był mecz, w sumie dzisiaj jest mecz z Almerią, czyli Aspas już ma gola. Fajnie by było, gdyby wygrali, bo wtedy jakkolwiek mają szansę powalczyć. Jeżeli dzisiaj przegrają, znaczy w sensie jeżeli dzisiaj nie wygrają, to Aspas już według mnie nie wbije tych dwóch winów. 11 goli nie do wbicia, ale 3 występy jak najbardziej tak, czyli Aspas skoczy na 90 overalla, w tym momencie 34 tysiące, jeżeli chodzi o takiego Aspasa, czyli trzeba by sobie odpalić najtańsze karty według oceny. Idziemy na 90, 45 tysięcy, tak, czyli jeżeli Aspas zagra dzisiaj, i Aspas zagra 10, to Aspas ma z miejsca ocenę 90, czyli ponad 10 tysięcy na sztuce do zarobienia na Aspasie za samą grę. No a nie oszukujmy się, no Celta Vigo bez Aspasa nie istnieje. Jeżeli chodzi o Lacazette'a, to gra traktuje, jakby żadnego meczu jeszcze nie było. I tutaj jest ciekawostka taka, że oni grali w tamten piątek. Co prawda Lacazette wyszedł w środę, ale według tego, co pisali, to mecze liczyły się od tamtego tygodnia. No i teraz zobaczymy, jak oni to potraktują. Jeżeli, znaczy dla Lyonu nawet jest lepiej, znaczy dla ludzi, którzy mają Lyon, chociaż Lacazette strzelił gola, zobaczcie. Lacazette już jest zupgrade'owany tak jakby o 1, czyli oni mu zaliczyli gola, najprawdopodobniej. Ale według statystyk nie rozegrał żadnego meczu. No i teraz tak, jeżeli faktycznie on już dostał upgrade o 1, to tutaj mamy dwójkę, tu mamy pierwszego wina, bo oni wygrali 2-1, ma pierwszy występ i ma zaliczonego gola albo asystę. Także zostałyby wtedy tylko te trzy mecze. Toulouse, Lorient i Lens. Tak? Czy jest szansa zdobyć 9 goli w tych meczach? Według mnie jest. Aczkolwiek to nie będzie takie proste, o tym trzeba pamiętać. Czy jest... Lacazette już gola ma, 3 występy raczej powinien mieć, czyli on jeszcze co najmniej dwie oceny powinien w górę pójść. Jeżeli chodzi o Çalhanoğlu, nie ma już szans, żeby zdobył 3 występy. Jeżeli chodzi o 11 goli, no według mnie Inter to na spokojnie wbije, czyli zostały 3 gole na 2 mecze, czyli on powinien co najmniej do 90 skoczyć. Jeżeli chodzi o gola albo asystę, to wszystko zależy, kiedy on wróci. Zobaczcie, że te mecze Interu są turbo blisko. Czyli czwarty mecz Interu jest szybciej niż trzeci mecz Celti Vigo. Tak? Patrz na tamte karty. Więc no, Çalhanoğlu na razie ma jakiś uraz, nie był nawet na ławce, więc o tym trzeba pamiętać. Miley, no Lyon ogólnie w swojej lidze gniecie, więc według mnie jest to dobra ogólnie inwestycja, chociaż nie wiem tak naprawdę, na kogo grają, no bo tutaj nie pokazuję, musiałbym wchodzić w tą D1 Arkemę i patrzeć na Lyon, ale Lyon ogólnie gniecie, więc Lyon jest tutaj na pewno faworytem, żeby zrobić wszystkie upgrade'y. Jeżeli chodzi o ten chłopiec w SBC, to go nie ruszamy. Politano. W tym momencie 2 na 2 występy, czyli brakuje mu jednego występu. Napoli potrzebuje 4 goli na Torino i Juventus. Jak najbardziej według mnie jest to do zrobienia. Gol albo asystę. W tym momencie już to zrobił Politano. Dwie albo 3 asysty dorzucił, więc on już będzie miał 88 za te asysty. Po kolejnym meczu, jeżeli Napoli wygrałoby z Juventusem, to plus kolejne 2. Czyli on po tym meczu niedzielnym może mieć 90 overalla. Aktualnie 37 tysięcy, jak sprawdzaliśmy, 90 najtańsze 45 tysięcy. A jeżeli wyjdzie dobre SBC, to może nawet 50 tysięcy. Andre, no tutaj będzie ciężko. Co prawda Lille nie ma jakiegoś straszliwego terminarza, ale 10 goli w tych trzech meczach strzelić. Wydaje mi się to niemożliwe. Andre nie zagrał w tym meczu, nawet nie był na ławce. Ja nie wiem, czy on nie jest zawieszony, ale to trzeba by sprawdzić, czy on ma kontuzję, czy jest zawieszony. Jeżeli był zawieszony, to luz, to wróci, tak? I powinien zagrać. Jeżeli ma kontuzję, no to nie oszukujmy się, no ale trzech występów i gola albo asysty nie zrobi, będąc kontuzjowanym. Czyli zrobi dwa winy? No, zobaczymy. Myślę, że jest taka szansa. Zresztą każda drużyna ma tak naprawdę szansę, no ale wiecie, w piłce nożnej zdarzają się niespodzianki. Jeżeli chodzi jeszcze o zarabianie, to u mnie standardowo wjadą informy na tapetę. Na pewno będę przyglądał się Diani, która ma dwa playstyle. Na pewno będę się przyglądał Leao, Rafini, Van Dijkowi. I na tych kartach się skupię. Na pewno spróbuję około 25-30 tysięcy dzisiaj połapać wszystkie karty, które mają wyższy overall, tak? Albo w ogóle wszystkie informy, chociaż po jednej sztuce. Lubię mieć zapchany klub po jednym informie i nie zapchaną w miarę listę nimi, dlatego że jeżeli coś wychodzi, to po prostu wyprzedaję swój klub. Na dzisiaj to wszystko. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, do zostawienia suba. Dziękuję jeszcze raz Kubie, bo na wczorajszym streamie w sumie on sam wbił ten cel praktycznie, który odpowiada za to, że dzisiaj o godzinie 23 na Twitchu, około 23, bo wiecie jak to u mnie jest, 23, 23:30, czasami 50, w zależności od tego jak tam się poogarniam, będziemy grali FUT Champions, ja to tak powiem krasnalami. Czyli mężczyźni 170 około centymetrów wzrostu, kobiety około 165. Zasada jest taka, że nikt, ja nie jestem jakiś wysoki, ja mam 177, 178 cm wzrostu, więc nikt, nawet środkowi obrońcy, no bo tutaj jest taka gwiazdka, no że nie ma normalnych środkowych obrońców, bo to nie chodzi o to, żebym wszystko przegrał, tylko żebym powalczył chociaż o te 14 winów, wbijając normalnie 16. Oni nie mogą przewyższać mnie wzrostem, czyli najwyższa karta w całej drużynie będzie miała 178 cm i na ławce spróbuję, żeby żadna karta nie przekraczała 175 cm, ale żeby była w miarę grywalna, żeby mógł robić jakiekolwiek zmiany. Także serdecznie zapraszam. Będzie się działo, myślę, że wiadro Melisy będzie do tego potrzebne, bo Powiem tak, lubię grać na wrzutki, schematy narożne, zacząłem grać tymi przerzutami kurą. I w takim momencie, jeżeli mój środek pomocy będzie miał średnią 160 cm wzrostu i napad 165, myślę, że będzie ciężko i będzie się działo na tym streamie. Także zapraszam, bierzcie popcorn i wpadajcie i słyszymy się dzisiaj na Twitchu. Na razie.